Cześć, witamy Was serdecznie. Jest Zielony Piątek. Dzisiaj miksujemy seler naciowy w doborowym towarzystwie. Będzie zielono. Jest to nasz w ogóle ulubiony koktajl, jeśli chodzi o koktajle z selerem naciowym. Słuchajcie, dajemy 3 łodygi selera naciowego, dajemy 2 banany i dwie sztuki kiwi. Natomiast słuchajcie, my dzisiaj damy 3 sztuki banana. Banany mamy małe. Poza tym, jeżeli chcemy troszkę go dosłodzić, banany są bardzo dojrzałe, wtedy ten koktajl będzie dużo, dużo słodszy. Dobra, Miki, pokroisz tam banana? No to chodź, pokroisz banana.
No to po co uciekasz? Chodź tu.
No to chodź, pokroisz banana, Ola Ci go obierze, a ja w międzyczasie przygotuję łodygi. I oczywiście woda, szklanka wody do tego. Dobra, mamy jedno. Oczywiście wszystko jest wcześniej umyte. Pewnie Was bardzo to zdziwi, ale dzisiaj będziemy w ogóle miksować, jeśli chodzi o kiwi, będziemy je miksować ze skórką.
O, zobacz. No, dawaj. Naciskaj, naciskaj.
Więc zobaczycie, że można też kiwi ze skórką.
No, ale po bokach, po bokach.
Jeżeli ktoś nie chce, oczywiście skórkę możecie obrać.
Tu.
Nie ma naprawdę najmniejszego problemu tutaj z tym, żeby skorzystać.
Trzymasz. Tak naprawdę to też nie trzeba robić tego z tym bananem, ale to jest tylko dla zabawa dla Mikiego.
No tak, to jest do zajęcia Mikiego rzeczywiście. Jeżeli ktoś, bo jeżeli, słuchajcie, nasz blender poradzi sobie z selerem naciowym czy z inną zieleniną, to z bananem sobie tym bardziej poradzi. Tak, Miki? Kroisz następnego banana?
Tu jest następny banan.
Dobra. Będzie nam łatwiej troszkę.
Nie, zostaw. Na razie nam niepotrzebne.
Odrzucamy, patrzcie.
Nie będzie.
Ja przygotuję w międzyczasie kiwi. Odkroimy tylko te twarde części. Tutaj. Okay. Możemy je na jakieś 4 kawałki pokroić i wrzucić.
No, i teraz.
Miki kroi kolejnego banana. I zaraz będziemy mieli super koktajl.
No.
Dobra. Dobra. I ostatniego banana. Kto będzie kroił? Kto będzie kroił?
To trzy banany?
Tak, 3 banany dajemy. Normalnie w przepisie macie 2. Tak jak powiedziałem, my mamy małe banany, więc dajemy 3. To znaczy, że Ola odrobiła lekcję, skoro się pyta,
Jakiś rozkwaszony jest.
czy dajemy
Nie otworzysz, patrz.
To daj połowę.
trzy banany.
Jakiś
To naprawdę nie ma problemu.
Daj połowę.
Proszę, obierz sobie swojego. Znowu, znaczy nie obierz, tylko pokrój go ładnie. Tak, ty.
No to.
Patrzcie. Zabawa. Ło, ale on silny jest. Jeszcze mocno. Super, dobra. Ja teraz wrzucę tego banana. Dziękuję Ci, Mikołajku, dziękuję Olu. I co, dodajemy wody, tak jak powiedzieliśmy. Tutaj też widzicie, nasze książki leżą. Wznowiliśmy ich sprzedaż. Wznowiliśmy ich sprzedaż z tego względu, że bardzo dużo jest zapytań, więc wznowiliśmy sprzedaż z autografem. Jeżeli macie ochotę, oczywiście zachęcamy. Agata tutaj Wam wszystkie 4 pozycje pokaże z bliska. Oczywiście dalej sprzedajemy też magnesy. Jeżeli macie ochotę, to również są w stałej naszej ofercie do kupienia. I co? Miksujemy!
Dobra. Wystarczy. Słuchajcie, blender jak miksował, to słoik po stoliku latał i Miki co chwilę łapał słoik. Tak? Kto będzie pierwszy pił?
Ja.
Kompletnie mnie to nie dziwi. Już poczekaj sekundkę. Lejemy cały słoik prawie. Ok.
Jak tam tester? Smakuje?
Nie odrywa buzi, to znaczy, że smakuje. Zobaczcie, bardzo specyficzne warzywo, jak seler naciowy, które niejednokrotnie ktoś by pomyślał zmiksować, niekoniecznie, bo będzie zły smak. Dziecko pije, to znaczy, że naprawdę to jest bardzo dobry smak. Tak jak powiedziałem, nasz ulubiony z selerem naciowym, więc wypróbujcie i powiedzcie, jak Wam smakuje. To co? Do zobaczenia jutro.
Tak, jutro.
Trzymajcie się, Mikołaj.
Mikuś, zrobisz papa?
Papa. Zrób papa.
Zrób papa.
Bubu.
Bubu ma Ola, no.
Zobaczył bubę na moim palcu.
To nie jest bubu, to jest długopis.
Dobra.
To co zrobisz, papa?
Zrób papa ładnie.
Mikuś, pijesz czy tylko udajesz? Dobre?
To napij się jeszcze, jak dobre. Mogę ja? Ja nie mogę, bo jestem na Dąbrowskiej. Pamiętasz? Pamiętasz? No.